Cześć, z tej strony Roman z browaru Sobiesz. Dzisiaj zlewamy piwko. To jest APA. To jest APA z marakują. No i przy okazji rozbudowy browaru chciałem się pochwalić jedną rzeczą, którą mi zmontował Przemek. Przemek, zaznajomiony kolega, z którym miałem kontakt i stwierdził, że jest w stanie mi pomóc odnośnie kapslowania. I zobaczcie sobie tutaj, co mi Przemek zmontował. Zrobił to sam, także jest konkretny gość. No ja niestety nie mam takich możliwości, żeby sobie pospawać, takie rzeczy zrobić. No ale też trzeba mieć pojęcie trochę o pneumatyce, trochę o tym, jaki siłownik i tak dalej. Do tego trzeba było jeszcze tutaj taką głowicę sobie gdzieś dokręcić, żeby to wszystko miało sens. No i ta kapslownica, poza tym, że robi to, co ma robić, czyli kapsluje, no to jest też bardzo wygodna, no bo jest tutaj pedał. Można sobie za pomocą tego pedału podawać i upuszczać ciśnienie. Kapslownica jest podpięta do kompresora. Tutaj jest kompresor. Kompresor jest 8-barowy i taki w zupełności wystarczy. No i co, zobaczymy, jak to działa w praktyce. Ta nalewarka to już Wam pokazywałem. No dobra, czyli co, zaczynamy sobie nalewać. Podajemy ciśnienie do butelki, podajemy piwo i powoli upuszczamy. Piwo nam się nalewa bez piany. Chodzi o to, żeby nam się to nie wzburzało, żeby było przeciwciśnienie, które już w butelce nam się zrobiło, bo dopuściliśmy najpierw ciśnienie, dopuściliśmy ciśnienie z butli. Tutaj mam kapsle przygotowane. Z takich rzeczy, które tu trzeba wykombinować, to może jeszcze jakiś magnesik, żeby po prostu ten kapsel się łapał. No ale to jest detal. Tak naprawdę chciałem bardzo Przemkowi podziękować, bo zrobił kawał dobrej roboty. Być może ktoś by chciał u niego zamówić coś takiego, on by chciał zrobić, no to wtedy mogę tam gdzieś kontakt udostępnić, o ile oczywiście Przemek będzie chciał. Dobra, buteleczka nam się nalała.
Tak oto mamy piwko nalane, niezbyt spienione, fajnie zakapslowane. No, przeskok technologiczny między tym, a tym, co jeszcze wcześniej było tym, no to jest, kurde, 100 tysięcy lat świetlnych, także jestem bardzo zadowolony. Polecam dzieciom. No Maja obsługuje, moja córeczka obsługuje, także no, także obsługa jest prosta.
Cześć.
Pokażę Wam jeszcze, co się tutaj dzieje dzisiaj na tapecie. To jest Maja. Co w browarze? W browarze się teraz robi. Tutaj na zbiorniku mamy Pilsnera. Pilsner jest na 9 stopniach. Sterowniczek sobie działa. Podłączona jest pompa. Pompa jest podłączona do chłodziarki. Chłodziarka jest podłączona do płaszcza. Widać, że tu jest niższa temperatura, bo nam się to w tym miejscu skrapla. Tutaj, gdzie nie ma izolacji, czyli no zbiornik jest izolowany generalnie, a tutaj, gdzie nie ma izolacji, gdzie są mostki termiczne, to się skrapla. No to tyle. Dzisiaj tak na szybko chciałem po prostu pokazać tą kapslownicę, bo bardzo fajna sprawa. Także na razie.